Gdzie warto zjeść w Gdańsku? Mam dla Was 7 fantastycznych propozycji na jedzonko i kawę. Po pierwsze, Plenum, gdzie przez cały dzień zjecie śniadania inspirowane azjatyckimi smakami. Koniecznie napijcie się też tutaj kawy. Po drugie, Fikka Bar, talerzykowy koncept z winami naturalnymi, oparty na sezonowości i super atmosferą. Po prostu coś pięknego. Po trzecie, Hewelke, restauracja z wyróżnieniem Bib Gourmand, która skradnie serca każdemu, kto tam zje. Po czwarte, Neon, azjatyckie fusion z mocnym pazurem. Od lat w Gdyni, a teraz karmi również w Gdańsku. Po piąte, Eklerownia 2.0, bo słodkiego nie można odpuścić, a eklery stąd są po prostu obłędne. A na kawę? Poza wspomnianym wcześniej Plenum polecam jeszcze Kolonię Artystów oraz Kompozyt Cafe. Z każdego z tych miejsc wyjdziecie przeszczęśliwi. Gdzie jeszcze warto pójść, będąc w Gdańsku? Daj znać w komentarzu. Zapisz film na później i zaobserwuj po więcej smacznych rekomendacji.